Rok 395 naszej ery. Cesarstwo rzymskie wydaje się być niepokonane, ale pęknięcia są już widoczne. Na zachodzie plemiona barbarzyńskie przekraczają granice, na wschodzie młody, zaledwie 18-letni cesarz Arkadiusz zajmuje tron Konstantynopola. Niepewny, kruchy i niedoświadczony jest idealnym celem dla tych, którzy pragną rządzić w jego imieniu. Spośród wszystkich pretendentów do władzy wyróżnia się nieoczekiwana postać. Nie jest to generał pełen zwycięstw ani arystokrata z wpływowej rodziny, lecz człowiek naznaczony okaleczeniem i służbą. Jego imię Eutropius. Nie miał rodowodu, nie mógł pozostawić potomstwa, a jednak osiągnął to, czego żaden eunuch przed nim nie zdołał, został konsulem Cesarstwa Wschodniorzymskiego i prawdziwym arbitrem dworu. Jak to osiągnął? Jak wykastrowany niewolnik mógł dowodzić armiami, wydawać prawa i manipulować cesarzem? To kronika olśniewającego wznoszenia się, opartego na sprycie i upadku tak brutalnego, że zapisał się w pamięci Rzymu jako przestroga. Pozostań do końca, ponieważ odkryjesz, że największe zwycięstwo Eutropiusza było jednocześnie początkiem jego zguby. W styczniu 395 roku śmierć cesarza Teodozjusza i Wielkiego wstrząsnęła fundamentami imperium. Z nim odchodził ostatni władca zdolny utrzymać machinę rzymską w jedności pod jednym zwierzchnictwem. Jego ostateczna decyzja była taka, by podzielić władzę między dwóch synów. Honoriusz, jeszcze nastolatek, otrzymał rządy w zachodzie z siedzibą w Rawennie, Arkadiusz, nieco starszy i bez doświadczenia wojskowego, odziedziczył tron wschodu w Konstantynopolu. Różnica między ojcem a synem była przepaścią. Teodozjusz był cesarzem żołnierzem, zdolnym do narzucenia się na polach bitew i w obradach religijnych. Arkadiusz natomiast brakowało hartu ducha i inicjatywy wymaganego przez jego urząd. Dwór od razu to zauważył. Młody, nieśmiały i pozbawiony charakteru cesarz był prezentem dla tych, którzy pragnęli kierować imperium z cienia. W Konstantynopolu próżnia władzy przyciągnęła tłum rywali. Generałowie domagali się wpływów, biurokraci rywalizowali o kontrolę nad podatkami, a eunuchowie dworscy w ciszy doskonalili swoje strategie. Spośród nich jeden wyróżniał się umiejętnością czytania cudzych słabości, Eutropius, szef komnaty cesarskiej. Scena była gotowa. Arkadiusz zajmował tron, ale prawdziwe rozgrywki toczyli inni. Na tej planszy intryg Eutropius był gotów wykonać swój pierwszy wielki ruch. Dekady przed przybyciem do korytarzy Konstantynopola, Eutropius był anonimowym dzieckiem w wiosce w Azji Mniejszej. Jego życie zmieniło się brutalnie, gdy został pojmany przez handlarzy niewolników. Na wschodnich rynkach przeszedł okaleczenie, które zdefiniowało jego los – kastrację.
W późnym myśleniu rzymskim ta tragedia umieściła go w specjalnej kategorii. Eunuchowie byli postrzegani jako idealni słudzy w pałacu, ponieważ nie mogli zakładać rodzin ani dziedziczyć, zakładano więc, że nie będą mieli dynastyjnych ambicji. Ta domniemana neutralność czyniła ich użytecznymi do strzeżenia sekretów, zarządzania majątkiem i pośredniczenia między cesarzem a dworem. W rzeczywistości bycie eunuchem stawało się polityczną bronią. Bez żony i dzieci jedyną drogą przetrwania było gromadzenie władzy. Eutropius zrozumiał tę logikę już w młodości. Kultywował wizerunek posłusznego i oddanego sługi, pozbawionego własnych interesów, jednocześnie doskonaląc umiejętność słuchania, obserwowania i zapamiętywania. W pałacu, gdzie każdy gest mógł być odebrany jako zdrada, nauczył się poruszać niczym cień, zawsze obecny, ale nigdy nie groźny. Za panowania Teodozjusza i zdobył zaufanie wysokich urzędników dzięki zdolnościom skutecznego zarządzania sprawami administracyjnymi. Jego prawdziwym talentem była jednak umiejętność czytania ludzkich słabości. Wiedział, kogo pochlebić, komu zaoferować przysługi i kiedy pozostać niewidoczny. Kiedy Teodozjusz zmarł, a Arkadiusz objął tron wschodni, Eutropius zrozumiał, że nadeszła jego szansa. Nowy cesarz, niepewny i pozbawiony charakteru, desperacko potrzebował kogoś, kto myślałby za niego. Eutropius z mieszanką sprytu i pozornej pokory był gotów zająć to miejsce. Kiedy Arkadiusz objął tron w 395 roku, miał zaledwie 18 lat. Od swojego ojca Teodozjusza Wielkiego odziedziczył imperium w kryzysie, nękane przez barbarzyńskie zagrożenia i rozdarcie wewnętrznymi rywalizacjami. Arkadiusz jednak nie był wojownikiem jak ojciec, ani doświadczonym politykiem. Jego charakter był kruchy, nieśmiały, on sam wolał komfort ogrodów i dworskich ceremonii niż trudne decyzje rządowe. W tej próżni przywódczej pojawił się Eutropius. Junek od pierwszego dnia zrozumiał, że najlepszym sposobem, by dominować nad młodym cesarzem, nie jest siła ani konfrontacja, lecz manipulacja psychologiczna. Na audiencjach zawsze przedstawiał pozornie dwie jasne opcje, upraszczając skomplikowane problemy do łatwych do zrozumienia wyborów. Robił to tak subtelnie, że Arkadiusz wierzył, że sam podejmuje decyzję, podczas gdy w rzeczywistości powtarzał plany swojego doradcy. Eutropius potrafił także wykorzystać osobiste lęki Arkadiusza, strach przed wydawaniem się słabym oraz obsesję, by nie zostać prześcigniętym przez bardziej zdolnych. Kiedy któryś generał lub senator próbował wpływać na cesarza, Eutropius dyskretnie przypominał, że mogą próbować go manipulować, wzmacniając przekonanie, że tylko on jest jego najwierniejszym obrońcą.
Stopniowo Arkadiusz przestał ufać jakimkolwiek innym głosom. Generałowie przemawiali do cesarza, lecz ich rady były filtrowane przez Eutropiusza. Senatorowie przybywali z Rzymu, ale ich prośby najpierw przechodziły przez eunucha. Nawet te przemówienia cesarskie, które miały wykazywać stanowczość, były w rzeczywistości pisane i ćwiczone pod jego nadzorem. W oczach ludu i dworu Arkadiusz wydawał się pewnym siebie władcą. Jednak za tą iluzją prawdziwa władza spoczywała w rękach człowieka, który nigdy nie uniósł miecza ani nie dowodził armią, eunucha, który poruszał sznurkami imperium z cieni. Wzrost Eutropiusza wydawał się niepowstrzymany, ale w pałacu zaczęła rodzić się siła, która mogła mu się sprzeciwić. W kwietniu 395 rok Arkadiusz poślubił Eudoksję, córkę frankijskiego generała Flawiusza Bautona. Młoda, ambitna i obdarzona politycznym instynktem odziedziczonym po ojcu, cesarzowa nie zamierzała być jedynie ozdobną postacią. Eutropiusz uważał, że zabezpieczył kolejną figurę na swojej szachownicy. Sam popierał ten ślub, przekonany, że Eudoksja będzie posłuszną żoną, obcą wdzięczną za dostęp do tronu i zależną od jego wskazówek. Nie przewidział jednak, że ta kobieta ma dziki instynkt polityczny i cierpliwą strategię. W pierwszych miesiącach Eudoksja obserwowała uważnie. Zauważyła, że każda decyzja cesarza przechodzi przez filtr Eutropiusza, że dworzanie traktują go jako prawdziwą władzę i że Arkadiusz powtarza idee, które nie były jego własnymi. Podczas prywatnych kolacji zaczęła siać wątpliwości. Z pozornie niewinnymi pytaniami domagała się wyjaśnień dotyczących podatków, wojsk czy traktatów. Arkadiusz, próbując odpowiedzieć, uświadamiał sobie, że nie ma własnych argumentów, tylko wykonywał sugestie eunucha. Cesarzowa nigdy nie konfrontowała się z nim bezpośrednio. Zamiast atakować, proponowała alternatywy, pokazywała listy od kupców, powtarzała skargi rodzin senatorskich i dzieliła się obawami wojskowych oficerów. Jej celem nie było natychmiastowe dyskredytowanie Eutropiusza, lecz sprawienie, by cesarz poczuł, że jego doradca ukrywa przed nim informacje. Pierwszy otwarty konflikt nastąpił w 397 rok, gdy Eutropiusz doradził zawarcie paktu z wodzem Wizygotów Alarykiem, przyznając mu ziemię w zamian za pokój. Arkadiusz, zachęcony wątpliwościami zasianymi przez żonę, zapytał obecnych generałów o opinię i zakwestionował propozycję. Widoczna irytacja Eutropiusza okazała się fatalnym błędem. Po raz pierwszy cesarz zobaczył w nim kogoś, kto nie szanował jego autorytetu. Od tego momentu relacja uległa zmianie.
Arkadiusz zaczął słuchać bezpośrednio żony i niektórych oficerów, a Eudoksja wykorzystała każdą szczelinę, aby osłabić wpływy eunucha. To, co dotąd było absolutną władzą, zaczęło się kruszyć. Eutropiusz, pewny swej pozornej nietykalności, nie zrozumiał, że prawdziwe zagrożenie nie pochodzi od armii ani senatorów, lecz od kobiety, która znała swojego męża lepiej niż ktokolwiek inny. W 399 rok Eutropiusz osiągnął szczyt kariery politycznej. Po latach kontrolowania imperium z cienia podjął najbardziej ryzykowną i ambitną decyzję zostać konsulem Cesarstwa Wschodniorzymskiego. Konsulat był najprestiżowszym urzędem w systemie rzymskim, historycznie zarezerwowanym dla senatorów o starożytnym rodowodzie lub zwycięskich generałów. To, że Junek aspiruje do tej funkcji, wydawało się polityczną bluźnierstwem. Eutropiusz wiedział jednak, że nie istnieje żadna pisemna ustawa tego zabraniająca. Była to przeszkoda tradycji, nie prawa. Przez miesiące pracował w ciszy, przygotowując grunt. Najpierw wprowadził pomysł w prywatnych rozmowach z Arkadiuszem, przedstawiając go jako gest wdzięczności za niezachwianą lojalność. Następnie rozpoczął dyskretną kampanię wśród dworzan i prawników, argumentując, że jego nominacja będzie symbolem nowej ery, w której zasługi przewyższają pochodzenie. Arkadiusz wahał się, ale w końcu ustąpił. W ten sposób, podczas uroczystej ceremonii w Konstantynopolu, Eutropiusz został mianowany konsulem. Wydarzenie wstrząsnęło całym imperium. Senat w Rzymie wysłał wściekły protest, generałowie szepcieli o upokorzeniu tradycji, a lud podzielił się między zdumieniem a skandalem. Dla Eutropiusza był to triumf najwyższy. Chodził korytarzami pałacu w togach konsula, przekonany, że przełamał barierę, która czyniła go nietykalnym. Nie rozumiał jednak, że to właśnie ten awans oznacza początek jego upadku. Zdobywszy magistraturę, przestał być tylko wpływowym doradcą, stając się postacią, która bezpośrednio wyzywa wszystkie stany imperium. Teraz odpowiadał za decyzje wojskowe i finansowe, a każdy błąd będzie przypisywany jego nazwisku. Eudoksja, która do tej pory działała subtelnie, zrozumiała, że nadszedł czas, by działać zdecydowanie. Konsulat, który miał go ukoronować jako najpotężniejszego człowieka w imperium, stał się sceną, na której odsłoniła się kruchość jego władzy. To, co wydawało się koronacją życia pełnego intryg, przekształciło się w pułapkę prowadzącą do upadku. Lato roku 399 przyniosło wyzwanie, które ujawniło prawdziwą słabość Eutropiusza. W Frygii, na zachodzie Azji Mniejszej, podniósł broń Tribigild, Ostrogot dowodzący w służbie imperium.
To, co zaczęło się jako protest przeciwko źle przydzielonym ziemiom i zaległym subsydiom, szybko przerodziło się w wielką rebelię zagrażającą stabilności całego wschodniego Imperium Rzymskiego. Eutropiusz, właśnie mianowany konsulem, lekceważył powagę powstania. Przekonany, że to drobne niezadowolenie, nakazał negocjacje zamiast przygotować zdecydowaną odpowiedź wojskową. Wysłał posłów z obietnicą ograniczonych ustępstw, mając nadzieję stłumić bunt bez ujawniania słabości. Ale Tribigild nie był zwykłym barbarzyńskim wodzem, był strategiem, który dobrze znał podziały na dworze. Odrzucił propozycję i w akcie całkowitego pogardy kazał stracić posła cesarskiego. Wiadomość spadła na Konstantynopol jak grom. Barbarzyński przywódca upokorzył imperium, a co gorsza, konsula je reprezentującego. Zaufanie do Eutropiusza zaczęło się kruszyć. Rzymscy generałowie, już nieufni wobec eunucha, oskarżali go o niekompetencję. Lud szeptał, że bogowie karzą imperium za to, że pozwolili, aby ktoś taki osiągnął konsulat. Eudoksja wykorzystywała każdy błąd. Na prywatnych audiencjach z Arkadiuszem nie musiała bezpośrednio atakować eunucha, wystarczyło wskazać raporty o porażkach, uchodźców uciekających z zniszczonych miast i senatorów domagających się zdecydowanych działań. Arkadiusz zaczął kojarzyć niepewność imperium z wpływem Eutropiusza. Rebelia się rozprzestrzeniła. Miasta padały jedno po drugim, żołnierze dezerterowali, a skarb państwa opróżniał się na nieudanych kampaniach. Presja polityczna stała się nie do zniesienia. Eutropiusz, który kilka miesięcy wcześniej chodził w purpurowej togi jako symbol swojej absolutnej władzy, teraz był odizolowany i wszyscy wskazywali na niego jako winnego katastrofy. Człowiek, który manipulował Konstantynopolem poprzez intrygi i spryt, po raz pierwszy stanął wobec wroga, którego nie można było oszukać słowami ani kontrolować przysługami, otwartej wojny. I ta wojna miała go zniszczyć. Jesień roku 399 oznaczała koniec władzy Eutropiusza. Porażki z Tribigildem się kumulowały, a oburzenie w Konstantynopolu osiągnęło nie do zniesienia poziom. Ludzie, którzy miesiące wcześniej patrzyli z ciekawością na pierwszego eunucha konsula Rzymu, teraz przeklinali go na ulicach. Dworzanie, którzy wcześniej starali się zdobyć jego przychylność, teraz unikali go z takim samym zapałem, z jakim kiedyś go pochlebiali. Na cesarzowskiej radzie Eudoksja zadała ostateczny cios. Przedstawiła Arkadiuszowi skargi generałów, senatorów i obywateli, wszystkie wskazujące jednego winowajcę, Eutropiusza. Cesarz, otoczony strachem przed utratą tronu i przekonany, że przetrwanie imperium wymaga ofiary, podjął decyzję. Eunuch miał zostać pozbawiony wszystkich urzędów, jego majątek skonfiskowany, a on sam wydalony z pałacu, którym rządził przez lata. Upadek był równie szybki jak jego wznoszenie się.
W ciągu kilku godzin Eutropiusz przeszedł od najpotężniejszej postaci wschodu do wygnanego. Zdesperowany szukał schronienia w kościele Hagia Sofia, kurczowo trzymając się głównego ołtarza. Tam, w cieniu świętych mozaik, powołał się na prawo azylu kościelnego, jedną z niewielu tradycji, która mogła powstrzymać cesarski miecz. Dniami pozostawał w świątyni, otoczony żołnierzami oczekującymi rozkazu jego aresztowania. Scena była paradoksalna. Człowiek, który manipulował prawami i zwyczajami, by osiągnąć niemożliwą władzę, teraz polegał na tych samych tradycjach, by ratować swoje życie. W korytarzach pałacu Eudoksja poruszała się z wyrachowaną spokojnością, naciskając na patriarchy Jana Chryzostoma, by zaakceptował kompromis pozwalający ukarać upadłego, nie naruszając świętego charakteru azylu. W końcu postanowiono jego wygnanie na Cypr. Eutropiusz kurczowo trzymał się tego kruchego ratunku, ale wewnętrznie wiedział, że wygnanie nie jest łaską, lecz wstępem do jeszcze mroczniejszego losu. Wygnanie na Cypr wydawało się, przynajmniej na pozór, godnym zakończeniem dla człowieka, który od zera osiągnął szczyt. Tam, na wyspie o spokojnym pięknie i starożytnych świątyniach, Eutropiusz miał żyć w izolacji, z dala od serca władzy, które kontrolował przez lata. Ale samotność, upokorzenie szybko go pochłonęły. Wiadomości z Konstantynopola były nie do zniesienia. Eudoksja świeciła jako prawdziwa siła za tronem, podczas gdy jego imię było przeklinane na placach i w tawernach. Nie mogąc pogodzić się z własną nieistotnością, Eutropiusz popełnił swój ostatni błąd, uciekł z Cypru i szukał schronienia w obozie Tribigilda, tego samego barbarzyńskiego wodza, którego rebelia przyspieszyła jego upadek. Ironia była brutalna. Człowiek oskarżany o niekompetencję za nieopanowanie barbarzyńców teraz poddawał się im, oferując swoje sekrety jako walutę przetrwania. Tribigild przyjął go ostrożnie, ale od razu dostrzegł wartość posiadania byłego konsula imperium w swoim obozie. Eutropius znał szlaki zaopatrzenia, pałacowe intrygi oraz słabości każdego rzymskiego generała. Gdy wieść o tym sojuszu dotarła do Konstantynopola, reakcja była błyskawiczna i druzgocząca. Arkadiusz, który kiedyś ułaskawił go zesłaniem, poczuł się zdradzony w najbardziej osobisty sposób. Eutropius nie był już upadłym dworzaninem, lecz publicznym wrogiem państwa. Cesarz wydał edykt ogłaszający go zdrajcą i obiecał nagrodę za jego pojmanie, żywego lub martwego. Los eunucha był przesądzony. Po śmierci Tribigilda, zamordowanego przez własnych ludzi przekupionych przez agentów cesarskich, sojusznicy buntownika wydali Eutropiusza w kajdanach w zamian za przebaczenie. Człowiek, który kiedyś przechadzał się po Konstantynopolu w purpurze konsularnej, powrócił teraz do stolicy jako więzień, eskortowany wśród obelg i plucia. Proces był krótki i przykładowy.
Nikt nie odważył się go bronić. Oskarżono go o zdradę, spisek i korupcję. Wyrok brzmiał: publiczna egzekucja na hipodromie Konstantynopola, w tym samym miejscu, w którym niegdyś świętował swoje polityczne zwycięstwa. W styczniu 401 roku przed wściekłym tłumem Eutropiusz został ścięty. Lud, który kiedyś się go bał, teraz wiwatował, widząc upadającą głowę. Jego imię zostało na zawsze zapisane jako ostrzeżenie: żadna władza, jakkolwiek wysoka by się nie wydawała, nie jest wieczna. Senat uchwalił prawa zakazujące eunuchom pełnienia urzędów konsularnych w przyszłości, na zawsze utrwalając wyjątek, który Eutropiusz reprezentował. Jego wzlot i upadek stały się nieśmiertelną lekcją o zagrożeniach wynikających z nadmiernych ambicji i kruchej naturze władzy opartej na manipulacji.